Witam na kanale Auto i Oscyloskop.
Jest to materiał nieplanowany, a wynika on z informacji, które otrzymałem od osób, które do mnie napisały i które też ukazały się w komentarzach w os-, przy ostatnim materiale o separacji masy tych tańszych oscyloskopów, a zwłaszcza tych, które są połączone przez U S B z naszym komputerem. Ja osobiście nie miałem takiego problemu wynikającego, że możemy uszkodzić sobie przykładowo głowicę O B D połączoną z naszym komputerem, a również mamy w tym samym czasie połączony nasz oscyloskop i pracujemy tak jakby na dwóch programach jednocześnie. Programie O B D i programie oscyloskopu. Jedna z osób w komentarzach napisała, abym ten temat poruszył, po, ponieważ potraktowałem go troszeczkę po macoszemu, z czym się zgadzam. Wynikało to z tego, że mnie taka przykrość nie spotkała. Mając podłączony oscyloskop do komputera z jednocześnie podłączoną głowicą O B D, pomylił sobie masę i do masy podłączył zasilanie zbadanego komponentu w samochodzie. I to połączenie tego plus dwanaście woltów zbadanego komponentu spaliło mu podłączoną głowicę O B D, co możecie przeczytać w tej chwili w tym komentarzu. O takiej sytuacji na, napisały również do mnie inne osoby. Ja wiem z własnego doświadczenia, że można sobie zniszczyć urządzenie skaner O B D, dlatego ja sam używam takiego boksa, gdzie podpinam do wejścia O B D tego boksa i dopiero do tego podłączam mój skaner O B D. Ja osobiście korzystam z AutoX Scana. Jest to osobne urządzenie, nie jest to urządzenie połączone z komputerem. Ja nie lubię programów pirackich, nie korzystam z nich. Osobiście korzystam z Linuxa, konkretnie z Ubuntu, a oscyloskop Picoscope spokojnie może pracować również pod Linuxem. Ale spotkałem się z pewną rzeczą, którą chciałbym Wam też pokazać. Poza tym, że możemy sobie coś uszkodzić, co jest podłączone przez port U S B do naszego komputera i wtedy, kiedy pomylimy się podłączając nasz oscyloskop i na masę pójdzie nam plus dwanaście woltów, a zwłaszcza taki, gdzie ten prąd może popłynąć troszkę większy, to jeszcze jest jeden aspekt. Kwestia jest tego typu, że jeżeli nasz laptop jest połączony z siecią energetyczną przez zasilacz, bo nasza bateria przykładowo została rozładowana, a chcemy mm, zrobić jakieś, jakąś diagnostykę i mamy podłączony zasilacz do naszego komputera, To jak za chwilę zobaczycie, pokażę Wam to na Picoscope serii dwa tysiące, ten pulsacje z tego zasilacza albo jakieś za, te zakłócenia z sieci przechodzą nam na masę oscyloskopu. Na masę oscyloskopu i nasz przebieg jest zakłócony, jest zaśmiecony, albo inaczej mówiąc pokazuje się bardzo dużo echa na naszym przebiegu z sieci, z masy naszego oscyloskopu, ponieważ masa oscyloskopu jest połączona z masą przewodu U S B. Zobaczcie, mamy podłączony nasz oscyloskop, mamy przebieg, przebieg widoczny na ekranie i czułość napięciową ustaloną na jeden wolt. Jak widzicie, przebieg jest bez zakłóceń. I teraz podłączam do sieci zasilacz z komputera. Widzicie, jaka zmiana? Jeszcze raz, bez zasilacza i podłączam mój zasilacz do sieci. Zobaczcie, mamy, mamy teraz Hanteka i ja sobie sprawdzę, czy masa U S B jest połączona z masą wejścia pomiarowego naszego oscyloskopu. Widzicie? Mamy przejście. Tak samo jest z Picoscope serii dwa tysiące. Zobaczcie. A Picoscope cztery tysiące jest separowane. Zobaczcie. Jak żeście się mogli przekonać przed chwilą, te tańsze oscyloskopy z tej dolnej półki cenowej właśnie posiadają jeszcze tą wadę. Wadę połączenia masy przewodu U S B z masą pomiarową naszego oscyloskopu. I tutaj tkwi problem. Jeżeli będziemy używać zasilacza, to wszelkie zakłócenia, praca zasilacza i zakłócenia z sieci mogą przekładać się nam na, na wygląd naszego przebiegu. Dlatego ja zawsze mam naładowany komputer i robię pomiary bez zasilacza sieciowego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, Nie korzystam z y, komputera i z podłączonej głowicy O B D, ponieważ nie posiadam takiej. Jednocześnie podczas robienia diagnostyki oscyloskopem i oprogramowanie przykładowo jakiegoś, y, jakiejś głowicy O B D. Wiem, że to jest niewygodne, są takie osoby, ale jak widzicie z komentarzy, takie osoby uszkodziły sobie y, głowicę O B D. Nawet jeżeli korzystam z mojego Auto X-Scana, zdarzyło mi się, że podłączyłem kiedyś się do jakiegoś samochodu. Udało się, że się nic nie stało, nie wiem jakim cudem, ale w gnieździe O B D było zamienione były przewody i przewód zasilający szedł na masę, a, a z masy szedł na zasilający auto, znaczy akurat w tym momencie skaner to wytrzymał, nic się nie stało, ale wiem, że bardzo dużo osób właśnie e, uszkodziło sobie nawet tak skaner, jeżeli tam przewody w kostce były zamienione, dlatego korzystam z tego boksa, który mi sygnalizuje o zamianie przewodów w gnieździe O B D dwa, że tam jest coś nie tak i wtedy już sobie nie podpinam mojego skanera. Bardzo dziękuję dla tej informacji od tych osób, które mi napisały, że po macoszemu potraktowałem właśnie masę przewodu U S B z masą pomiarową. I tutaj znowu Picoscope cztery tysiące pod tym względem też jest zabezpieczony. No niestety za te wszystkie zabezpieczenia no trzeba zapłacić. Jeżeli ktoś sobie robi pomiary hobbystycznie, robi te pomiary w małym warsztacie, to on sobie tego dopilnuje, ale no pracownik może nawet nie wiedzieć, nie być świadomy i możemy, i okazuje się, że możemy sobie przez e, tą wspólną masę U S B i masę pomiarową uszkodzić inne urządzenia pomiarowe w tym samym czasie, które są podłączone do naszego komputera. Naszła mi się taka myśl, że bardzo dużo osób napisało do mnie, którzy zaczynają i nie mają zielonego pojęcia, jak zacząć. Postanowiłem puścić taką serię. Będzie ona oznaczona takim zielonym listkiem, jak to było kiedyś za moich czasów, jak się zostawało kierowcą, to jeździło się z tak zwanym zielonym listkiem na szybie. Więc jeżeli będzie logo jakiegoś materiału z tym zielonym listkiem, to on jest przeznaczony dla osób, które zaczynają. Będę się starał raz w miesiącu taki materiał puścić, jak zaczynałem, gdzie popełniałem błędy. I tak na wesoło, żeby zakończyć nasz ten materiał, napisali do mnie rodzice, abym rozwiązał zadanie z fizyki w klasie ósmej. Widzicie je w tej chwili na ekranie. Nie wiem, na jaką ocenę rozwiązałem to zadanie.
E, może udało mi się, jak się to kiedyś za naszych czasów miło umówiło, że dostałem truje na szynach. E, tak na wesoło, spróbujcie rozwiązać to zadanie z fizyki z klasy ósmej, które w tej chwili widzicie na ekranie, tak dla własnej ciekawości. E, I dla osób, które bardzo kiedyś się czepiały pewnego jednego materiału, który usunąłem, zobaczcie, jak jest nazwany to, co jest w zadaniu ujęte. Ja tego nie będę cytował, bo znowu będą się czepiać osoby, że zamiast przebiegu użyłem tego słowa. No to by wynikało, że ten, który napisał ten podręcznik, chyba się też nie zna. Nie wiem, czy to warto się czepiać aż takich szczegółów.
Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Wasza łapka w górę będzie dla mnie sygnałem. Te wiadomości, które staram się Wam przekazać, powiększają Waszą wiedzę w diagnostyce oscyloskopowej, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam na następne materiały.